Hejo kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Porozmawiamy sobie o zawodach, na których ostatnio byłam i były to Superior. Zawody odbyły się w Koninie, więc pierwszy raz byliśmy na takich zawodach w Koninie. Nigdy w Koninie nie byłam. Pojechałam oczywiście z moją siostrzenicą. Zawody były chyba na dziewiątą albo na ósmą trzydzieści był już wstęp dla wystawców. W tamtym roku też byłam na Superior i były to świetne zawody w tamtym roku, bardzo mi się podobało. W tym roku mam uczucie, że było troszeczkę gorzej, ale to ze względu na to, że było bardzo mało osób, z czym byłam bardzo zdziwiona, bo nawet trybuny nie były tak za bardzo wypełnione. Nie wiem, dlaczego tak jest. Może to był fakt tego, że jest za niedługo szkoła i niektórzy się przygotowują do szkoły i tak dalej, ale było bardzo mało osób. Jeśli chodzi o atmosferę, no to było w porządku moim zdaniem. Bardzo się cieszę, bo udało mi się poznać Kajet w końcu na żywo. Sporo osób, które już znam i które mnie znają, więc to było takie naprawdę fajne. Jeśli chodzi o salę, była naprawdę bardzo duża ta hala, nie sala, ale był jeden duży minus, było okropnie gorąco. Zdaję sobie sprawę, że nie była to totalnie wina organizatorów, ponieważ był to naprawdę bardzo ciepły dzień i w tej hali było po prostu tak ciepło, że ja sobie nie wyobrażam, jak te uczestniczki, uczestnicy biegali i skakali przez te przeszkody. Po prostu dla mnie to był absurd, bo ja ledwo po prostu siedziałam tam, bo było mi tak gorąco i po prostu wręcz słabo od tego wszystkiego. Tam chodziła pseudoklimatyzacja, ale to nic nie dawało oprócz huczenia. I tutaj usłyszycie na tym nagraniu, jak to huczało głośno. Strasznie mnie ogólnie irytują takie dźwięki, więc takie huczenie było dla mnie no niezbyt przyjemne. Ale pomimo tych minusów było naprawdę w porządku. Tak, cieszę się, że tam pojechałam, bo było to kolejne takie miłe doświadczenie z zawodami hobby horse'owymi. Aktualnie planuję pojechać na Aero we Warszawie oraz na Pink Evening, coś takiego właśnie koło Częstochowy, także tam będę miała prawdopodobnie stoisko i tam będziecie mogli mnie spotkać. Zawody moim zdaniem są tak mocno inspirowane y, zawodami z Finlandii, takimi bardzo profesjonalnymi i tak dalej, co jest mega super, tylko szkoda, że po prostu nie ma tak dużo osób na tych zawodach. Mam uczucie takie, że po prostu na tych zawodach jest dużo mniej osób niż na przykład na Belaili, ale na przykład na Spartan było już za dużo osób dla mnie, bo nawet nie było miejsca na stoisko, nie było miejsca po prostu na nic, nie? Więc nie wiem, czy jest jakiś taki idealny środek na to, żeby każdemu wszystko się podobało. Myślę, że nie, ale no nie wiem, mam uczucie, że tym zawodom czegoś brakuje. Ale nie wiem czego, nie jestem w stanie tego stwierdzić, bo te zawody są super. Ja mogę Wam też opowiedzieć o tych zawodach, na których byłam, czyli Faćmiechów, W K, W K H H, to chyba było. I byłam tam również ze stoiskiem i jedynym takim minusem było to, że my przyjechali chyba na ósmą, na dziewiątą, coś takiego, a okazało się, że otwarcie tych zawodów jest dopiero od dziesiątej, więc byliśmy mega wcześnie, byliśmy w ogóle pierwsi. Chcieliśmy po prostu czekać, ale w tym czasie akurat idealnie się rozłożyliśmy. Te zawody były na tyle fajne, bo przyjechała właśnie mega popularna osoba z hobby horsingu, tutaj Wam wkleję jej Instagrama, I dałam jej właśnie kantar i udostępniła go na Instagramie, co było mega miłe i mega fajne. Właśnie, powiem szczerze, jak są takie popularne osoby, to jest takie fajne odczucie w ogóle z nimi porozmawiać i tak dalej. Jest to mega miłe, więc na tych zawodach atmosfera mi się podobała, było tak fajnie, naprawdę było fajnie, ale również mam uczucie, że było bardzo mało osób. Nie było tak bardzo mało, bo uważam, jeśli chodzi o ilość osób, to ja wam tutaj zrobię tabelkę, jak dużo osób było moim zdaniem, a chociaż nie jestem pewna. Mam uczucie, że na te zawody jeżdżą te osoby, które zbierają punkty do tego całego programu. Na koniec, czyli właśnie na Airo, będzie już wyłonienie nagród, wyłonienie zwycięzców, zwycięzców, przepraszam, nie wiem, jak mam to powiedzieć, właśnie którzy będą nagradzani. Zobaczymy, jakie to będą w ogóle nagrody, jakie będą jakby etapy, czyli załóżmy, kto za co dostanie jakąś nagrodę, czyli na przykład najwyższy skoczek, czy będzie na przykład takie coś jak najlepszy instagramer, najlepszy youtuber, najlepszy tiktoker, hobby horse'owy. Jestem bardzo tego ciekawa, więc zobaczymy to po prostu szóstego września, czyli w moje urodziny. Bo na przykład w tamtym roku na Airo były to moje pierwsze zawody hobby horse'owe, takie bardzo profesjonalne i było świetnie. Tak samo Superior, następne zawody moje były świetne. I potem następne to chyba była Belaila, ale nie jestem pewna, też były świetne. I potem był Spartan, kolejne też świetne, po prostu super. Potem znowu była Belaja, też było super. I kolejne, kolejne zawody to właśnie chyba były znowu Spartan, ale nie jestem pewna. I te zawody już były średnie, to właśnie możecie sobie obejrzeć poprzednie filmiki, bo tam nagrałam o tym vlog. Więc myślę, że na pewno pojawia, pojawię się na kolejnych zawodach z cyklu P Z H H i mam nadzieję, że z każdymi zawodami będzie coraz po prostu lepiej i będzie więcej osób, nie? Bo myślę, że to naprawdę warto jechać na takie zawody, bo są naprawdę pod względem organizacji hobby horse'owe są super, bo wiecie, że macie sprawiedliwe ocenianie i tak dalej. I takie, jesteście oceniani po prostu tak jak w Finlandii. Ja mam takie uczucie, ale nie wiem, jak wy możecie się podzielić w komentarzu. Wtedy będziemy mieć lepszą perspektywę tego wszystkiego. I myślę, że teraz dam szansę takim zawodom mało popularnym, którzy nie mają tyle obserwacji i nie są promowane przez takie popularne osoby, tylko pojeżdżę po takich mniej popularnych. Więc właśnie widzimy się na Pink, yy, zawodach Pink Evening i zobaczymy wtedy, jak tam będzie atmosfera, jak tam będzie po prostu to wszystko wyglądało, bo jestem bardzo tego ciekawa. I naprawdę myślę, że P Z H H ma wielką szansę na zostanie najlepszymi zawodami. Pokażę Wam jeszcze, jaki w Facimiechu był y, tor, mega ładny, crossowy, po prostu świetny, mega długi. Były właśnie dwa, dwie możliwości, dłuższy i krótszy, także naprawdę super po prostu. Więc jestem bardzo ciekawa, jak będą wyglądały zawody szóstego września, czyli na Airo. Myślę, że będzie naprawdę super. No i co? Chyba do zobaczenia na Airo, tak myślę. Także dajcie znać w komentarzu, z kim się widzę i na jakie zawody. Możecie mi też pisać zawody w waszej okolicy albo coś takiego. Może akurat uda mi się przyjechać, także piszcie komentarze.
No i przejdźmy teraz do pakowania paczuszek z nagrodami, ponieważ byłam sponsorem właśnie na tych zawodach Superior. Właśnie w taki sposób ozdobiłam torebki z nagrodami. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobają. Mi bardzo się podobały, tak szczerze, kocham brokat.
I byłam sponsorem konkurencji siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. W nagrodach dla trzech osób znajdowały się wszystkie takie same rzeczy, ponieważ chciałam, żeby każdy czuł się po prostu wyjątkowy i uważam, że zajęcie pierwszego, drugiego czy trzeciego miejsca w takich skokach jest naprawdę wyjątkowe. Więc teraz przejdźmy do zawartości. Każda z przesyłek zawierała kantar, wodze tęczowe, wodze białe, zestaw kwiatuszków do grzywy, zestaw motylków, cztery charmsy, kokardki, boks stajenny oraz Sonny Angel. I dodatkowo dodałam tam jeszcze kupony rabatowe i pierwsze miejsce miało najwięcej, czyli trzydzieści złotych, następnie dwadzieścia złotych i następnie dziesięć złotych do wykorzystania na moim stoisku hobby horse'owym. Tym razem przygotowałam również takie tabliczki z cenami, żeby każdy mógł widzieć, jaka jest cena, żebyście nie musieli pytać, jeśli Was to stresuje. Więc takie właśnie była taka nowość na moim stoisku. I tutaj dostaliśmy już opaski, bardzo ładne, ale czegoś mi jeszcze tam brakowało. Mam nadzieję, że na następnych zawodach coś tam dodam i będzie ładnie. Tutaj koń od Vemiro, bardzo ładny Fairy Tale oczywiście. A teraz zróbmy szybki powrót do Faćmiecha. Tutaj koń mojej jednej z obserwatorek z napierśnikiem ode mnie i ogółem od Triki. Tutaj gang Fairy Tale. Tutaj bardzo podobało mi się połączenie kolorystyczne różu z tym rudym konikiem. Tutaj stoisko Blue Pegasus. A tutaj kolejna kombinacja toru. Nie wiem, ile to było centymetrów. Tutaj też jakieś ogłowia. I tak wyglądał właśnie tor do ujeżdżenia. Właśnie ten tor crossowy, był on naprawdę bardzo długi, były ładne takie ozdóbki na tym torze do przeskakiwania. A tak wyglądało moje stoisko. Właśnie mieliśmy tym razem taki duży czarny namiot i dużo moich banerów oczywiście. I tutaj pokazywałam właśnie kantarki. Kantarki i nowością na tym stoisku akurat były napierśniki z motylkami. O, i tutaj charms, miałam taki wieszaczek nowy, ładny. Podoba mi się bardzo.
No i co, do zobaczenia już niedługo, także pa!